O piętnaście i obrażenia fizyczne siedemnaście procent. Czas trwania... To jest lepsze. To wybrane oddziały zadaje maksymalne obrażenia, czas trwania w dwóch turach. Obrony przed magią. Może być. Koko, koko, euro, spoko. Zabijemy opętanych i maniaków. Kuf, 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 kuf. Te kapłanki na pierwszym poziomie są bezużyte-, bezużyteczne, szczerze mówiąc. Hmm, wiedziałem, że to zrobi. Dobra, kapłanka do czegoś się przydasz może. Bardzo silna jednostka. Bardzo. Tak, i tutaj ten, ten oddział ma takie coś, e, że jeśli się skończą bić, e, że jeśli e, sojusznicza jednostka stoi obok tej postaci w odległości jednej kratki dookoła jego, dostaje bonus do e, obrony.
Przejmuje trzydzieści pięć procent obrażeń, które przeciwnik zadaje sąsiadującym e, nim oddziałom. Otrzymuje przy tym dwadzieścia pięć redukcji obrażeń. Procent redukcji obrażeń. E, gwardziści są najlepsi, jeśli mamy e, bardzo dużo jednostek e, właśnie strzelających z odległości. Po prostu stawiać tego gwardzista obok takiej, e, takiej jednostki, no i ta jednostka otrzymuje minus dwadzieścia pięć procent obrażeń. Oj, źle wybrałem, źle, źle, źle. Tu nikogo nie zabijemy. Znaczy, um, wracając do tego, jak mówiłem, że... Czekamy, czekamy. Minus zero. Wracając do tego, jak... Co? Nic mu nie zadam? Aha. Dobra, wracając do tego, jeśli... E... Oczywiście chodziło mi o lepszą, czyli na przykład elitarną bądź legendarną jednostkę strzelającą e, obok gwardzisty. Minus zero. Nie wiem, co mu się stało, no ale spoko. Minus dwanaście łuczników, o Boże. To źle. Tak, na jeden odcinek będę chyba... Um, znaczy na jeden odcinek. Będzie parę partów odcinka, ponieważ e, robię błąd wrzucając godzinne filmiki. Um, no jedna kampania, jed, jeden, jeden taki od... nagrywanie naraz. Wiecie, o co chodzi. Tak, i sprzedaję właśnie konto Steam, może niektórzy zauważyli. Bardzo to im pomogło finansowo, gdyby ktoś to kupił. Oczywiście ja nie jestem złodziejem, <laughs> więc na sto procent oddam te konto, jeśli ktoś kupi je.
Stary most, stare duchy. Co tam jest?
Mauzoleum. Dawniej grzebaliśmy przodków w górach, gdzie gniazdują gryfy.
Czemu dawniej? Czemu już nie?
Ha! Z myśliwych staliśmy się rolnikami. Za tym mostem są góry i nieurodzaj. Teraz wyznajemy Elrata, smoka światła. Nasi ojcowie spoczywają w auli bohaterów w sercu świętego cesarstwa.
Lud gryfów zmienił bóstwo?
Tak, dawniej wyznawaliśmy Ilata, smoka powietrza.
Smok powietrza czy smok światła? Wiatr czy słońce? Oba smoki to oblicza Ojca Nieba. Może lud gryfów i orkowie nie tacy różni. <laughs>
Nie mów tego mojej ciotce.
<laughs> Siepacz, to jest jednostka orków. No właśnie. Myślałem, że będziemy walczyć ze swoimi. Czyli tak, no nie przejdziemy, więc musimy iść naokoło. Nic nie mogę zbudować.
Kral, każ swoim orkom zostać na pozycjach. W razie ataku nie zdążymy się przegrupować.
Moim orkom? Kral nie posiada orków. Orkowie nie niewolnicy.
Wiesz, co miałem na myśli. Wojna wymaga dyscypliny.
Ha? A co taki osesek wie o wojnie? Ważna tylko odwaga. Linie, ordynek, formacje to nie po orkowemu.
Niech przygotują się na atak.
Gotowi? Orkowie urodzeni do walki z demonami.
Andemonai. <laughs> Dobra. Kurde, ktoś mi tam chodzi na klatce i myślę ciągle, że ktoś puka. The fuck. O, znowu siepacz tutaj jest. Co my znów tu mamy? Tylko co znowu? Toż to niech będzie, jak muszę wziąć. Daewa. Będziemy walczyć z pierwszym bohaterem w tej kampanii. Wrota do podziemi. Armia. Dobra. Idziemy na tą... What the fuck?
Tyś jest Togrul?
Czy ja wyglądam na orka? Proszę, młody człowieku.
Gdzie ukrywa się Togrul? Gdzie zabrał Ulach?
Och, proszę. To wasi zwiadowcy nie zauważyli armii demonów?
Daj kralowi przesłuchać. Kral wyciągnie odpowiedzi.
Nie mam zamiaru stawać się demonem, żeby je pokonać. A od Sukuba nie usłyszysz prawdy, tylko stek pięknych kłamstw.
Hehehe. Sławoj myśli sercem, a udaje, że głową. Tak, gryfowie nie bardzo różni od orków. Hehehe.
<laughs> Chyba damy im radę, szczerze mówiąc. Powinniśmy. Wszyscy czekają, no to ja atakuję Sukuba. Też czekajcie, mogę zrobić tak. Atak doskonały. Uuu. Nieładnie. To było brzydkie. Dokąd to nie mogą chodzić? To może najdalej tutaj. No to ja idę tutaj. To ja idę tutaj. Tego mogę już mi zabić nawet, bo to jest... Za mało ich już mam. Aha! Fajnie wiedzieć. Aha, dzięki. O Boże. Ten dostanie takie bęcki, że nie wstanie. O Boże. Dobra. Atakujemy tego. Jebnął. No jakiś chyba... Na niego działa jakiś chyba klątwa, coś takiego. Może zadawać od zera do osiemdziesięciu pięciu. I zada jeden. O, trzydzieści jeden. Przynajmniej tyle.
Hehe, zabił go jeszcze. Chłe, chłe. A, mojego coś zabili. A, jeszcze tutaj jest, kurde. Kurde, kurde, kurde. A, miałem ten atak swój. Już go chyba zabił. Ją. Bo tak straciłem jednego orka chyba.
Togrul ściągnął tu Ulach w jakimś celu. Jeśli się tego dowiemy, to go znajdziemy. Kralu, na co wściekłemu orkowi szamanka?
Nie ma sensu. Togrul już demon, nie ork. Nie może liczyć na przodków. Przodkowie źli na Togrula.
A mogłaby torturować moich przodków?
Hmm. Gdyby Togrul wściekł duchy gryfów, osłabiłby Sławoja i dzieci Sławoja.
Ach tak, zmierza do naszego grobowca rodzinnego, ale tam od lat nikogo nie pochowano.
Szkoła yoga. A, wygraj dwadzieścia pięć bitew nie używając zdolności magicznych. Tak, to jest fajna nawet ta gra, szczerze mówiąc, jak jest oryginał. Bijemy sobie tu poziom. Tam, siam poziom, wszędzie. Do mocy magicznej, jeśli nawet nie mam tego czarów, no spoko. A, poprzejmuję wszystko i pff, będzie ładnie.
No, te walki są teraz na razie łatwe. Cali orkowie, dziecko moje.
Wiem, mówiła nie ufaj orkom, ale nie mogę walczyć i chronić tyłów. Jakoś muszę zwiększyć morale.
Twój ojciec zwykł ruszać do boju z pieśnią na ustach.
Muzyka? To jakaś piosenka. Hmm.
Cali orkowie, dziecko moje.
Wiem.
Dobra. Zrobiłem coś źle? Te pościgi, te wybuchy! Tydzień dyplomacji. Nie to.
Teraz przez Togrula jaskinie są pełne duchów przodków. Nel Rata, co ja z tym pocznę? Ojcze, ledwo cię znałem, ale wiem jedno. Nie dajesz Ashanowi o sobie zapomnieć.
Gul. Idziemy zabić gula. Gul, gul. Ej, fajne, nawet nie zabiera many. Może jednak trochę źle oceniłem moc? Tak podczas walk nie ma co komentować, bo... Bo co komentować? Prezydent do przywództwa, produkcja stworzeń elitarnych wzrost jeden na tydzień. Po co mi wzrost, wzrost elitarnych, jak nawet nie ma elitarnych?
Niezły róg. Może Sławoj zagra? Da wojsku męstwo ojca nieba.
A nuż, może to podniesie armię na duchu.
Hmm, a skąd wie?
Uwierzysz, jak powiem, że ktoś wykrakał?
Wojenny ruch legionów. A, bo tu... A, bo to była misja dodatkowa. A.
Fajna ta kampania, podoba mi się już. Jak widzę, że to są takie dodatkowe misje, takie jakby... No, leciutko R P G, no, leciutko. To już mi się fajnie ten gra. O, cześć.
Co to znaczy? Kral syn Kaszata zdradza orków, brata się z gryfem.
Kaszota.
Sam zdrajca, a mnie zwie zdrajcą.
Jezu, jak to... Kupię krzesło.
Tfu! Togrul gorszy stał się demonem, wielkim wrogiem orków.
Gdzie jest Ulach, Togrulu? To mnie szukasz, nie jej.
<laughs> Togrul zmiecie wszystkich, synu Pawła. Zabraliście wszystko! Rodzinę, plemię, dom! Teraz Togrul pogromi gryfów!
Gryfów. I znikł w przestworze. Ślepa kapłanka. Zapewnia premię plus pięć do przeznaczenia na cel następnej bitwy. Miejsce to można powiedzieć jeden raz przed bitwą. I mają jakąś taktykę na mnie, z tego co widzę. Tak, mają taktykę. Dobra, i tak nas zaatakuje w następnej turze, więc atakujemy już ją. Znaczy je. Też to jest jeden duch, no dobra. Jeden duch na mapie, ale dwanaście w rzeczywistości. A, oni tak strzela, to atakujemy. Z jakim c-, Aha. Bo jak stoi gwardzista przy nim, to bierze dwadzieścia pięć procent tego obrażeń. Zapomniałem.
O, fajna.
Wielka magia! Macie tyle artefaktów, że starcza nawet dla zmarłych?
A jak lepiej oddać im hołd? To nie miecz czyni rycerza, lecz rycerz.
W żyłach orków płynie krew demonów. To król wzywa władców demonów krwią do króla.
To jest taka grafika jak
Przybywajcie, dzieci Urgasza!
w World of Warcraft troszeczkę.
Pomścijcie tu króla i jego plemię!
Twój gniew jest wielki.